Słuchajcie, ta lampa dzisiaj podróż zaczynała w Pradze. Przyjechała z Pragi. Przez pół Polski trafiła tutaj. Na jutro ma być gotowa. Zarówno ta lewa, jak i prawa. Dlaczego trafiła? Dlatego, że no standardowy problem ze światłem do jazdy dziennej. Ten światłowód zmienia swoją barwę na żółtą, jakąś taką brązową, wręcz przestaje świecić do takiego stopnia. Ten dolny jest piękny, ładny, aczkolwiek to nie ma górny i dolny, to jest cały światłowód, to jest całość, jedność, tak to wygląda. I jeżeli macie odwagę, czy umiejętności, czy osobę, która jest w stanie wam wymienić ten światłowód, no to nie musicie przyjeżdżać do mnie, czy wysyłać lamp. Mam światłowody, trzysta pięćdziesiąt złotych, oryginalny i kwestia rozebrania lampy, wymiany tego światłowodu na nowy i e, lampa znowu jest w pełni sprawna i, i bez obawy o to, że grozi nam mandat, czy nie przejdziemy przeglądu, spokojnie można dalej lampę, lampę używać. E, trzysta pięćdziesiąt złotych. Zamówienia motolampy małpa gmail kropka com lub jeśli chcecie, żebym to zrobił ja osobiście, mam już wprawę, nie jest łatwo rozebrać tą lampę, jest na twardym kleju, tylko powiem. Także nie poddaje się tutaj temperaturze i wolna, wolną dubaninką można sobie to otworzyć, podgrzewając tutaj ten rant, miejsce styku klosza obudowy. Opalarka wystarczy, ale tak jak wspomniałem, klej będzie cały czas w swojej konsystencji, a to podgrzanie sprawia to, że obudowa staje się miękka, możemy ją odgiąć bez e, uszczerbku, czyli nie łamiąc tych elementów, tylko odginamy. Wybieramy klej z powrotem, podgrzewamy i, na, i, i pracujemy cały czas w temperaturze około stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu stopni.
Dzięki temu te elementy, zobaczycie, po pracy będą cały czas e, całe, nieuszkodzone, bez cięcia klosza czy obudowy. Jeżeli mam dla Was coś takiego zrobić, naprawić Waszą lampę, to koszt wymiany światłowodu to jest osiemset złotych. Wraz z, ze, ze światłowodem. Czyli komplet tysiąc sześćset złotych to jest niewielki procent jednej lampy w serwisie, także macie, zamiast, zamiast kupować nowe lampy w serwisie, macie wakacje ode mnie i dajcie mi coś tam zarobić. Dzięki temu zaoszczędzone pieniądze możecie wydać na super wakacje. A może i całą rodzinę zabierzecie, albo i może ktoś mnie weźmie, bo przyda się odpoczynek. Do zobaczenia na wakacjach i yy, za chwileczkę będzie ciąg, ciąg dalszy, co się z tą lampą dzieje.